Hej, hej! Dziś pogadamy sobie o głupich rzeczach w legendach. Od razu powiem, że nie jestem jakimś fanatycznym zwolennikiem legend, czyli tak zwanego niepoprawnie, ale o tym za chwilę, starego kanonu Star Wars. Nie zamierzam teraz iść na noże twierdząc, że kiedyś było lepiej, zanim ten paskudny Disney przyszedł. Nie, nie było lepiej. Ludzie wymieniają jednym tchem historię Bane'a czy tam trylogię Thrawna, twierdząc, że to wspaniałe dzieła. Ale zapominają o gigantycznej liczbie głupot i słabych rzeczy, które były w legendach. Podobnie jest z kanonem, który teraz trwa. Też są lepsze i gorsze pomysły. Aby trochę zawalczyć z tym czasami fanatycznym uwielbieniem do legend, wybrałem pięć minusów tego starego Expanded Universe. Oczywiście nie są to wszystkie minusy, nie są nawet ułożone w formie rankingu, więc nie jest tak, że pewne punkty są ważniejsze od innych. Po prostu je przedstawiam. No i oczywiście nie zapomnijcie o tym, że komentarze są do waszej dyspozycji. Dajcie znać, co wam się podobało, a co się nie podobało w legendach. Może no, powstanie kolejna część tego filmu, gdzie wymienię, nie wiem, same plusy historii z legend. Zanim przeskoczymy do odcinka, to szybciutko zaproszę was na serwer Discord. Jeśli lubicie zagłębiać lore Star Wars i to zarówno to legendarne, jak i kanoniczne, to koniecznie zajrzyjcie na stronę ossus kropka p l na największą encyklopedię Star Wars w Polsce. Dla porządku przypomnę, że legendy to tak zwane Star Wars Expanded Universe, czyli prawie wszystkie historie Star Wars, głównie książkowe, growe i komiksowe, wypuszczone przed dwudziestym piątym kwietnia dwa tysiące czternastego roku. Ponieważ kwestie kanonu wcześniej były dość pokręcone, niepoprawne jest popularne określenie stary kanon, bo kiedyś tak naprawdę kanonu nie było, czy może lepiej było kilka różnych kanonów, ale to chyba materiał na inny odcinek. W każdym razie od przesunięcia do legend uchroniły się Clone Wars, no bo one akurat znajdują się tak jakby jednocześnie i w legendach, i w kanonie. No dobra, to już jak wszyscy wszystko wiedzą, po tym przydługim wstępie przeskakujemy do pokazania słabych rzeczy, które znajdowały się w Expanded Universe. Słaba rzecz numer jeden. Planeta życia. Tak, ja wiem, że to stanowiło jakiś tam wstęp do opowieści o Wongach, ale misja Anakina i Obi-Wana, gdzie Anakin z przyklejających się do jego ciała nasion hodował statek, no to już mnie naprawdę przerosła. Jeśli chcecie wiedzieć więcej, wstukajcie Planeta Życia albo Zonama Sekot, bo tak się owa planeta nazywała, w bibliotece Ossus. Ja naprawdę nie mam siły, aby o tym opowiadać, bo cringe był na maksa.
Słaba rzecz numer dwa. Zombiaki. Na fali popularności opowieści o zombie w kulturze masowej, żywe trupy musiały zawitać też do Star Wars. No i oczywiście, kiedy mówimy o zombiakach w Star Wars, od razu przychodzi nam do głowy książka Szturmowcy Śmierci. Ale to nie tylko to. Był komiks w dwa tysiące trzecim roku pod tytułem New Face of War, w którym była opowieść o tym, jak separatyści potraktowali Gangan jakimś tam gazem chyba. No i Ganganie zamienili się w coś w rodzaju zombie. Zresztą opowieści o zombiakach w Star Wars było więcej i warto wiedzieć, że zombie są w pewnej formie oczywiście w obecnym kanonie Star Wars. Ale jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o zombie w Star Wars, to zapraszam was też do mojego filmu na ten temat. Karta jest po prawej stronie. Głupia rzecz numer trzy. Imiona klonów. Już Obi-Wan w epizodzie czwartym wspominał o klonowaniu, no a konkretniej o wojnach klonów. Zatem no, wiedzieliśmy, że klony w Star Wars w tej czy innej formie się pojawią. No i się pojawiły i to jeszcze przed epizodem drugim Gwiezdnych Wojen. Był na przykład sklonowany Imperator w Dark Empire i klony Joruusa i Luuke'a w trylogii Thrawna. Sklonowany Imperator jest też w aktualnym kanonie Star Wars, no bo pojawił się w epizodzie dziewiątym, ale nie o tym teraz będziemy gadać. W każdym razie samo klonowanie nie jest jeszcze najgorsze, ale imiona tych szalonych klonów z trylogii Thrawna. Podwojenie litery w imieniu i w ten sposób rozpoznawano klona, teoretycznie. Zatem był Joruus i Luuke. Klon Skywalkera to już w ogóle to był szczyt wszystkiego. Powstał z materiału D N A z ręki Luke'a uciętej przez Vadera w Mieście w Chmurach i walczył tym mieczem Anakina, który w Mieście w Chmurach został zgubiony. Serio, Luuke to jest imię szalonego klona. Timothy Zahn, why? Głupia rzecz numer trzy. Hutt, który buduje swoją wersję Gwiazdy Śmierci. No może nie do końca Gwiazdy Śmierci, ale był to super laser z Gwiazdy Śmierci z silnikami, zbudowany przez Hutta Durga. Broń zbudowana na podstawie planów Gwiazdy Śmierci, które ten Hutt zwinął ze skarbca imperialnego na Coruscant. Maszyna była zbudowana wśród asteroid otaczających Hoth i spotykała się z wieloma problemami, bo Durga nie był w stanie zapewnić dobrych komputerów do obsługi jednostki, ani wykwalifikowanych pracowników. Kiedy miała strzelić, to nie strzeliła, bo się zepsuła i rozbiła się o asteroidę. Serio? Cała historia zbudowana wokoło tego nawet miała ręce i nogi, ale super broń wybudowana przez Huttów? No błagam, to był kretyński pomysł. Okej, zanim przeskoczymy do ostatniego punktu, to jedno wspomnienie. Droid, który był czuły na moc. Co prawda to, czy była to historia zaliczana do stricte Expanded Universe, czy nie, to już inna kwestia, ale odsyłam was do filmu, bo poświęciłem temu droidowi cały odcinek. Mówię o Skippym, droidzie Jedi, czyli R pięć, którego widzieliśmy w epizodzie czwartym. Tak, ten, który miał zły motywator. Klikajcie, po prawej na górze jest karta. Głupia rzecz numer pięć. I teraz będzie cringe nad cringe'ami. Góra żalu, czyli Mount Sorrow na Endorze. Coś czuję, że to byłby dobry materiał na osobny odcinek. <laughs> Cringe jakich mało. Była to góra na lesistym księżycu Endora, której szczyt był Inteligentny i potrafił zdmuchnąć ludzi z wierzchołka i płakać łzami, które leczyły. Góra ta pojawiła się co prawda w komiksie dla dzieci z serii Ewoks i raczej trudno ją zaliczyć do takiego korowego Expanded Universe, niemniej pojawiła się. Razem z jakimiś czarami rozśmieszającymi czy coś takiego. No grubo było. Jeśli chcecie wiedzieć więcej o tych y, przedstawionych rzeczach, to wiecie już czego szukać. Sporo z nich jest opisanych w bibliotece Ossus, ale googlając i szukając pewnie poszerzycie swoją wiedzę o głupotach z legend. Coś czuję, że dopiero prześlizgnąłem się po temacie i pewnie zrobię niebawem kolejny odcinek z głupot w legendach. A może powinienem zająć się trudniejszym tematem i opowiedzieć o głupotach w aktualnym kanonie? Hm? Dajcie znać w komentarzach, co ciekawego, a co głupiego zapamiętaliście z legend. Zostawcie łapkę pod filmem i pamiętajcie, żeby się często uśmiechać. Trzymajcie się i niech moc będzie z wami. Pa, pa!